Cześć! Rozsiądźcie się wygodnie, wybierzcie sobie coś smacznego do picia bądź jedzenia i zapraszam, zapraszamy na odcinek w Krakowie. Idziemy na śniadanko, e, idziemy na kolację i idziemy po coś słodkiego, prawda? Tak, idziemy po coś słodkiego. Baby, idziemy po coś słodkiego. Karol ma trzynaście lat i e, nie ma już ząbków z jednej strony, dlatego mu tak wystaje ten język, e, ale czuje się bardzo komfortowo. A my zaczynamy naszą przygodę z krakowskimi polecajkami. Na początku udajemy się na Zabłocie. Wracam tak samo jak wracają śniadania do Galerii Tortów Artystycznych. To miejscówka znana wszystkim lokalsom, głównie przez wyroby cukiernicze, ale śniadanka też robią dobrze. Przekonałam się o tym rok temu, a teraz wracam. Galeria Tortów Artystycznych znajduje się na Zabłociu przy ulicy Romanowicza jeden. I o dziwo, przeważnie jest tutaj pusto. Także od razu zdradzam Wam pro tip, gdzie możecie pracować zdalnie. Jest to cukiernia francuska, dlatego w witrynkach uśmiechają się do nas przeróżne desery oraz torty. I naprawdę ciężko się na którejś z nich nie zdecydować. Ale wpadłam tutaj na śniadanko, dlatego zaczynamy. Na początku cappuccino. Wybrałam na śniadanie koszyk słodki, który prezentuje się właśnie w ten sposób. W skład takiego koszyka wchodzi miód, masło, chociaż nie było go w menu, oraz konfitura różana z liczy, twarożek, cieplutki croissant oraz kawał porządnej brioszki. To śniadanko do lekkich nie należy. Ale czy warto? Zdecydowanie.
Like it was before.
Um, tak się kończą próby nałożenia w estetyczny sposób konfitury na brioszkę. Człowiek chce, żeby to wyszło fajnie, no ale jest jak zwykle.
Fire's cold inside your soul. I feel.
Od razu muszę Wam powiedzieć, że stałam się ogromną fanką tej konfitury, a dodatkowo uwielbiam dodatek róży. Natomiast nie martwcie się, jeżeli chcecie, żeby całość była słodsza, to dostajemy tutaj porządną dawkę miodu, który jest oczywiście słodki, i całość wchodzi jak złoto. Do koszyka dodany jest croissant i mi akurat udało się złapać takiego jeszcze ciepłego. A ciepły croissant to życie. Serio. No i wiadomix, brioszka również. W przekroju prezentował się w ten sposób i może nie widać tutaj idealnie warstw, ale był naprawdę przepyszny. Świeże pieczywo z rana to wygranko. Wierzcie mi na słowo. A teraz czas na ceny. Za słodki koszyk zapłaciłam dwadzieścia jeden złotych, a za cappuccino dziesięć. Moim zdaniem to bardzo w porządku cena. Udajemy się do punktu numer dwa.
Teraz zabiorę Was tam, gdzie jest naprawdę słodko, a wszystkie drogi prowadzą na ulicę Rakowicką. Idziemy się do ONUTS, czyli do cukierni, gdzie wypiekają donaty. Donaty to takie pączki amerykańskie z dziurką w środku. Pewnie każdy to wie, ale wolę się upewnić, że wiecie. Dużo słyszałam o tym miejscu, jednak nigdy tutaj nie byłam. No i dzisiaj spróbujemy sobie ich po raz pierwszy. Aby dostać się do miejscówki z donatami, musicie przejść przez bramę z napisem Rakowicka jedenaście. Ja już swoje opakowanie donatów mam, a prezentują się w ten sposób. Wybrałam sobie pistację z maliną oraz lemon curd, ale już sobie spróbuję ich w domu. Właśnie szłam na donaty, ale zauważyłam, że już jest tutaj poster, więc nie da się zgubić. Od razu traficie, miejsce jest całkiem oznaczone. Ja już wróciłam ze swoimi pączkami do domu i przyznam się szczerze, że już nagrałam, jak je próbuję, ale okazało się, że jednak tego nie nagrałam. E, bo telefon mi się włączył, jakby okej. Pierwszy na ogień, jeden z lemon curdem i ja już go próbowałam, ale spróbuję go jeszcze raz, bo jest pyszny. Mm. W środku jest puchaty, mięciutki i nie jest taki tłusty. Serio. Mm, jest pokryty cukrem pudrem, a w środku ma taki serek. Na wierzchu znajduje się lemon. Lemon curd to jest taki, powiedzmy, dżem, chociaż to nie jest dżem, ale y, powiedzmy, że jest to dżem z cytryny. Dżem z cytryny. <laughs> No, ale robi się go głównie z cytryny i cukru, także jest to dżem z cytryny. Całość jest słodka, ale nie tak bardzo, żeby nie było się w stanie zjeść tego donata w całości, ponieważ ten lemon curd fajnie przełamuje tą e, słodkość. Jeżeli lubicie cytrynę, to naprawdę, naprawdę polecam, jest pyszny. To pączek z serkiem pistacjowym oraz z malinami. Jak widzicie, on też jest pusty w środku. Pistacji jest tutaj naprawdę dużo. One są tak grubo krojone, ale jest cięższy i jest bardziej tłusty. Przez to, pewnie przez ten lukier, którym jest oblany. Ja już próbowałam, ale zrobię jeszcze raz, bo czemu nie? Jeśli chodzi o cenę, to za dwa donaty zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych. Dajcie znać, czy taka cena jest w porządku. Nasz ostatni dzisiejszy przystanek to restauracja Współwinni, która znajduje się przy Armii Krajowej dziewiętnaście. Co prawda nie jest to ścisłe centrum miasta, aczkolwiek warto tutaj wpaść. Dlaczego? Dowiecie się już za chwilę. A na testowanie wzięłam swojego przyjaciela Krystiana. I tym razem wspólnie zapraszamy Was na testowanko.
Zaczęliśmy oczywiście od przystawek. Spróbowaliśmy żabich udek oraz tacos, tofu i kimchi. I to drugie było w porządku, ale bez większych rewelacji. Jeżeli chodzi o moją przystawkę, to nie jest to mój pierwszy raz z żabimi udkami i sama daję okejkę. Na stół wpadły również koktajle i na pewno musicie skusić się podczas wizyty na jeden z nich. Na nasz stół trafiły dwa dania główne. Tym razem skusiliśmy się na kaczkę oraz makaron w postaci tagliatelle z owocami morza. Kaczka była podana na musie z szarej renety, dyniowymi gnocchi, orzechami włoskimi, burakami i korzennym sosem porto. Taniec Krystiana mówi sam za siebie. Naprawdę warto tego spróbować. Mięso było bardzo soczyste, a mus z szarej renety fajnie przełamywał całość dania. Jedyne, czego brakowało w tym daniu, to odrobiny soli, natomiast solniczka znajdowała się na stole, więc nie był to żaden problem. Mój makaron nie był czymś nadzwyczajnym, natomiast był poprawny. Jednak w Krakowie na pewno będziemy mogli złapać lepszy. Z takich ciekawostek możecie zobaczyć tutaj drukarkę, która drukuje Wam grafiki na koktajlach bądź kawie. Całkiem spoko bajer, ale nie tak dobry jak to brownie. Próbowałam go drugi raz i naprawdę jest pyszne. A teraz przechodzimy do cen. Za koktajle autorskie zapłacicie dwadzieścia siedem złotych, a za taco dziewiętnaście. Żabie udka w panko to koszt dwadzieścia jeden złotych. Przechodzimy do dań głównych i za tagliatelle z owocami morza zapłacicie czterdzieści pięć złotych. Filet z kaczki to koszt pięćdziesiąt dwa złotych. Za cappuccino zapłacicie dwanaście złotych, a za brownie osiemnaście.
Dzięki za oglądanie tego odcinka. Będę wdzięczna za wszystkie suby i łapki w górę. W ten sposób zmotywujecie mnie, żeby też trochę się przełamać do mówienia w lokalu, bo jeszcze, no jeszcze się cykam, ale zobaczymy, jak to będzie. No i do zobaczenia prawdopodobnie za tydzień. Hej!
Podobało Ci się?
Podobało Ci się? Tak? Widzimy się za tydzień? Widzimy się za tydzień? Poprosisz o suba? Poprosisz o suba? Mm. Ej no, jeżeli on was nie przekonał, to ja nie wiem. Nie wiem.